Cześć kochani, Auryczny Tarot i intro. Dzisiaj takie, słuchajcie, nietypowe, dzisiaj taki performance. Gdzieś energia mnie wzywa do tego, co jest bardziej pastelowe, do tego, co bardziej słoneczne, chociaż słońce, no gdzieś takie dzisiaj trochę kapryśne. No i energia też tego poniedziałku jest taka nieokiełznana, muszę powiedzieć, w to, co trochę nieprzewidywalne, pośpieszne, gdzieś takie um, niespodziankowe poniekąd. A więc gdzieś takie się energie tutaj kumulują. Ja do Was dzisiaj przychodzę z poziomu hamaka, dzisiaj przychodzę do Was z poziomu natury i tego wszystkiego, co jest relaksem, czy też taką właśnie kołyską do znalezienia w sobie balansu. Dzisiaj nie będzie przesłań długich, dzisiaj będą faktyczne, ekspresowe przesłania, które już Wam obiecywałam hen, hen, hen gdzieś wstecz. Zestaw czterech kart, przesłanie z kart oracle, które mm, niech będzie takim miesięcznym hasłem, znakiem dla Was, dla nas wszystkich. Energię kodów. Tak jak co miesiąc w Aurycznym spotykacie się z energią transformacji, tak dzisiaj te karty jeszcze bardziej skrótowo, także wizualnie, w komunikacji wizualnej będą mogły nakreślić dokładny znak, symbol, który poprzez to, że go gdzieś umieścicie, na niego będziecie patrzeć, no albo chociażby w tym filmie także go poznacie, może Was jeszcze bardziej wesprzeć, jeszcze bardziej ukierunkować, jakby nie było, z pewnością także. I karty piękne, słuchajcie, pastelowe, lowe, lowe, a więc tarot. Dzisiaj tarot w kontekście jednej karty tego, jaki ten miesiąc w swojej charakterystyce może być, jaka będzie także aura tego miesiąca dla każdego znaku zodiaku. No i karta rada jako jedna, jedyna w tym odczycie, która, mam nadzieję, będzie chciała Wam pomóc, która będzie chciała Wam coś podpowiedzieć i liczę na to, że będzie to dla Was akuratne, że się odnajdziecie gdzieś w tym przekazie. Bardzo pięknie Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za każdą jedną aktywność. Jesteście niesamowici. Nie dałam rady jednak spotkać się z Wami częściej, tak jak planowałam, a więc kosmos sam zadecydował i również ja się do tego przychylam, nic na siłę. A wszystkim pannom życzę tego, co Wam potrzebne, co Wam stabilizująco i tak organizacyjnie w tej nowej drodze, tego nowego roku przed Wami, który się jawi, najbardziej potrzebne i najbardziej Wam właściwe. Rozwijajcie skrzydła, rozwijajcie wyobraźnię i bądźcie otwarci na wszystkie znaki, możliwości, te, które jeszcze przed Wami są do odkrycia, które tylko czekają na ten, na tę Waszą gotowość, aby móc do Was zawitać. Jak to piękne słońce dzisiaj. A tymczasem także i to słońce Wam przesyłam. Trzymajcie się. Do zobaczenia w odczytach tych zodiakalnych profilach astrologicznych, do których lubicie zaglądać. Do usłyszenia. Hej!